Hej Wam wszystkim w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy czwarty dzień minimalizmu dla początkujących i ten film był zainspirowany e, nie tyle życiem, co komentarzem mojej przyjaciółki. Honka, bardzo Cię pozdrawiam i całuję i mam nadzieję, że się niedługo spotkamy. Żebyście bardziej wiedzieli, o co właśnie w tej prośbie chodziło, e, przeczytam Wam jej komentarz. Przeczytam oczywiście kawałek. Em, Chciałabym, żebyś się wypowiedziała w temacie, czy minimalizm musi być taki sam dla każdego. Ja mam takie przeświadczenie, być może błędne, że często jest prezentowana projekcja jednego minimalizmu, maksymalnego ograniczenia zakupów i skupieniu się na pomniejszeniu liczby rzeczy. Czy inne warianty formy są ok? Jak ustalić granice pomiędzy koniecznością a dobrem danym jednostce? Ja myślę, że poruszyłam ten temat już w wielu poprzednich filmikach, e, chociażby z ośmioma typami minimalistów. I właśnie tam też e, mówiłam, że to nie chodzi o to, żeby pozbywać się wszystkich rzeczy. I to nie chodzi o to też, e, żeby wpasować się w jakąś jedną grupę, tylko minimalizm można dostosować do swojego stylu życia, e, do swoich upodobań, zapotrzebowań i tak dalej. Więc nie ma jednego minimalizmu, nie ma jednej metody, która będzie wszystkim pasowała. I ta metoda, która jest najbardziej popularna właśnie w świecie, gdzie pozbywamy się dużej ilości rzeczy, wcale nie musi Wam pasować i wcale nie musicie podążać tą drogą i wcale nie musicie zrażać się do minimalizmu, jeśli ta droga nie jest dla Was korzystna. Ale e, wymyśliłam sobie właśnie, może nie na prośbę, bo tak jak mówiłam, o tym mówiłam już nie raz w filmikach i chciałabym się też skupić na tym w dzisiejszym filmie, na takiej inspiracji właśnie z tego komentarza i stworzyłam coś takiego jak minimalizm dla opornych, co pewnie zobaczyliście już w tytule. I chciałabym przemówić do tych osób, które może nie za bardzo pociąga ich kwestia minimalizmu, bo myślą sobie, że minimalizm to tylko wyrzucanie, wyrzucanie, wyrzucanie i zostanie z, nie wiem, ze stoma rzeczami, o których też nagrałam filmik, ale to jest właśnie wyzwanie. I o tym wyzwaniu też w innym filmie gdzieś w połowie pod koniec miesiąca Wam powiem, ale to nie jest tak. Tylko że z drugiej strony Jeśli myślisz, że możesz być minimalistą bez żadnego wysiłku, to tak nie jest. Ja wiem, że mówię zawsze, iż minimalizm jest dla każdego, minimalizm można sobie dostosować pod swoje potrzeby, tak jak już wcześniej mówiłam, ale nie do końca jest tak, że możemy zrobić cokolwiek, co nam będzie pasowało i już będziemy minimalistami. Oczywiście nie ma jakiejś granicy, nie ma mm, jakiegoś minimum, którego musimy się pozbyć, żeby y, zostać minimalistą. Nikt nas nie ocenia, ale musimy też pamiętać o tym, że jak sama nazwa wskazuje, minimalizm to jest albo minimalizowanie, albo minimalna liczba rzeczy mm, potrzebna do życia, potrzebna Ci do szczęścia, bo to też nie chodzi o to, żeby mieć tylko to, co potrzebne jest nam do życia. Jeśli Wy tak chcecie, super. Jest dużo minimalistów, co podąża tym tropem, ale myślę, że nie są oni większością, bo każdy człowiek chce jednak czerpać też z rzeczy jakieś korzyści, jakąś frajdę, więc to jest jak najbardziej normalne również wśród minimalistów. Możesz minimalizm obracać na wszystkie strony i czerpać z niego to, co jest dobre dla Ciebie, ale właśnie jednak czerpać z tego minimalizmu, bo jeśli, dajmy na to, mieszkasz w mieszkaniu pełnym po sufit rzeczy, yy, mieszkasz w zagraconym mieszkaniu, gdzie ciągle jest bałagan, ciągle porozrzucane są po wszystkich kątach, po, nawet na środku rzeczy, gdzie mm, rzeczy przejęły nad tobą kontrolę, no to nie do końca <laughs> myślę, że możesz nazywać się minimalistą. Ym, bo właśnie minimalizm to jest minimalizowanie, więc y, jak najbardziej możesz być osobą, która lubi rzeczy, która używa większą ilość rzeczy niż tam powiedzmy ten nor- normalny ym, minimalista taki typowy. Oczywiście możesz być wyjątkiem i możesz na przykład używać większość swoich rzeczy, ale myślę, ym, pokusiłabym się stwierdzeniem właśnie, że nie ma takiej osoby, która właśnie mieszka w zagraconym mieszkaniu, gdzie jest masakryczna ilość rzeczy I ona tego wszystkiego używa, bo nie mamy tyle czasu nawet, nie wystarcza nam życia, żeby używać tego wszystkiego. I właśnie o to chodzi, żeby jeśli masz zagraconą przestrzeń, wręcz zagraconą, to jest bardzo mm, pejoratywne określenie, ale no muszę je użyć, bo widziałam takie mieszkania, domy yy, nieraz w moim życiu i myślę, że taki obraz typowej polskiej rodziny często właśnie tak wygląda, że yy, też przez naszą historię my jesteśmy bardziej skorzy do kumulowania rzeczy, bo mogą się one nam przydać, bo może w przeszłości mieliśmy jakieś braki i y, staramy się właśnie te braki zastąpić rzeczami, których nam kiedyś brakowało. Ym, I właśnie to jest bardziej zakorzenione ym, może w, jeszcze w naszych rodzicach, y, osobach właśnie po czterdziestce powiedziałabym, gdzie jeszcze y, ten czas komunizmu, gdzie dużo rzeczy brakowało, jeszcze jakoś doświadczyli jako dzieci, ale nawet jeśli mieli bardzo zakorzenione te braki, mogli właśnie przerzucić te swoje mm, jakieś potrzeby na swoje dzieci, które są teraz, nie wiem, w wieku dwudziestu paru czy trzydziestu lat. Więc to nie jest takie jednoznaczne, ale według mnie o to w tym chodzi, bo nikt chyba nie lubi przebywać w takiej przestrzeni, gdzie jest dużo rzeczy, walają się po całym mieszkaniu, pokoju czy domu i nie ma nawet jak przejść. Jeśli jestem w błędzie, to poprawcie mnie, ale no nie wiem, ja nie potrafię sobie tego wyobrazić, że dla kogoś jest to w jakiś sposób przyjemne. Możesz być minimalistką, ale musisz pozbyć się jakichś tam rzeczy. Oczywiście to nie jest tak, że wszyscy musimy się pozbywać rzeczy, bo są e, na przykład osoby mm, biedniejsze, które wiedzą, że na przykład za jakiś czas, kiedy ich koszulki się zepsują, nie będą w stanie y, pozwolić sobie na zakup nowych, więc mają mm, jakieś zebrane, jakieś kupione, nie wiem, na promocji, na lumpeksach i tak dalej, kiedy mieli możliwość zakupu ich albo od kogoś dostali, cokolwiek.
I oni mają większą ilość rzeczy. I to jest jak najbardziej super i, i ja tego nie kwestionuję i e, śmiem twierdzić, że takie osoby też mogą być minimalistami, bo właśnie chciałabym poruszyć inną kwestię tego, że minimalizm e, to nie tylko rzeczy. I rzeczy w minimalizmie są jakby pierwszą e, taką barierą, którą wszyscy tam w internecie rozgłosili, że trzeba przeskoczyć, żeby pójść dalej, a wcale tak nie jest. Jeśli e, macie taką ilość rzeczy, która Wam odpowiada, e, nie mówię jaką, bo to jest już kwestia personalna i, i dla każdego ta liczba będzie inna i będzie miał inne zapotrzebowanie, ale jeśli już posiadasz taką ilość rzeczy, że Cię satysfakcjonuje i nie masz parcia, nie masz możliwości, nie masz ochoty na, minim- na minimalizowanie głębiej, to możesz przejść na drugi etap, czy trzeci, czy nawet jeśli masz tą zagraconą przestrzeń, ale jesteś typem osoby, której to w ogóle nie przeszkadza, ale na przykład przeszkadza Ci to, że masz za dużo obowiązków wobec znajomych, przyjaciół, rodziny, e, nie wiem, pracowników, kogokolwiek, że jesteś przepełniona takimi emocjami związanymi z wypełnieniem jakichś obowiązków wobec innych ludzi, e, właśnie za dużo jest ich w Twoim życiu, to możesz to zminimalizować. Możesz zminimalizować cokolwiek Ci pasuje. Możesz być minimalistką, jeśli chodzi o życie, jeśli chodzi o pracę, bo na przykład nie masz większych potrzeb, nie chcesz pracować na cały etat, a dobrze zarabiasz, masz jakąś dobrze płatną pracę, więc wystarczy Ci praca na pół etatu i nie masz potrzeby pracowania dłużej, a ten czas, kiedy właśnie masz wolny, chcesz przeznaczyć na cokolwiek, na podróże, na y, samorozwój, na odpoczynek. Tu wstaw, co Ci pasuje. Możesz być minimalistką, możesz być minimalistką, jeśli chodzi o planowanie dnia. Nie wymagajmy od siebie Bóg wie jakich rzeczy, bo najzwyczajniej w świecie się wypalimy i to nie jest tak, żeby nie być produktywnym, bo jedno z drugim jakby może się pomylić, tylko o to, żeby nie narzucać na siebie zbyt wielu obowiązków, z którymi nie damy sobie rady, bo może się zdarzyć tak, że nie wykonamy nic. I to też jest bycie minimalistą, ale na płaszczyźnie planowania, albo na płaszczyźnie mm, samorozwoju, albo na płaszczyźnie jakiejkolwiek. Więc rzeczy to jest coś, co przyjęło się, że trzeba od tego zacząć, żeby pójść dalej, ale niekoniecznie tak jest. Jeśli jest Ci dobrze w jakiejś przestrzeni, to super. Ja się nie wtrącam i myślę, że nikt nie powinien i nikt y, zdrowy, który posiada zdrową relację z samym sobą y, i, i życie, które go satysfakcjonuje, nie będzie się za przeproszeniem wpieprzał w Twoje życie i nikogo to nie będzie obchodziło. Mam nadzieję, że przemówiłam jakoś do tych e, oporniejszych e, widzów, którzy może którym podoba się minimalizm, ale nie do końca wiedzą po co i jak i dlaczego i czy muszą. E, nie musicie. Możecie po prostu e, posprzątać w mieszkaniu metodą KonMari, e, o której mówiłam w dwa filmy temu. <laughs> Ale nie chcecie być minimalistami. To jest super i właśnie możecie czerpać z mojego kanału jakąś motywację do działania, a nie musicie kierować się moimi wyznacznikami i moimi treściami. Możecie je dopasować y, totalnie do swoich zapotrzebowań. Mam nadzieję, że widzimy się już jutro w następnym filmie. Mam nadzieję, że wynieśliście z tych filmów dużo wiedzy, jakiejś motywacji. Koniecznie zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco z filmami. I bardzo Was zachęcam do śledzenia mnie na Instagramie, który nazywa się Naturalnie Ola, czyli tak jak mój kanał, bo zaczęłam tam dodawać też treści takie minimalistyczne. Kiedyś były to stricte ćwiczeniowe zdjęcia i posty, ale teraz zaczęłam to przeplatać i dużo więcej pojawia się minimalizmu, więc tam też możecie jakieś motywacje sobie podpatrzeć. Ściskam Was gorąco. Mam nadzieję, że spędzicie cudowny dzień i widzimy się już jutro. Pa!